Idziemy do góry.
So big room. Maybe this is the room. No running.
No ale zapach w łazience nie powala.
Yeah, this is the master's bedroom.
But the smell is so...
It is old.
Of course it is so.
Yeah. Come take a look at this and
Yes.
the here you can see everything is from
Be careful, baby. It's sun, baby. Cannot.
Okay. Maybe just Hawaii.
Hmm?
Everything from Hawaii.
What?
Everything from Hawaii. Because before, after this, when people has this revolution against him, yeah, this all his family fly to Hawaii.
Nie? A się mówi właśnie, że tutaj jest sporo rzeczy z Hawajów. Z racji tego, że po tej rewolucji dosyć dużo osób po prostu tam uciekło.
His wife?
Yes.
Zobaczcie, jaką miał żonę.
She has the collection of shoes a lot.
We check this on the remember this in TV, yeah?
Yeah. If she go to Singapore before, she will post this one mall just to buy shoes. Maybe we can stand here and take picture for you.
What? What?
This is our president before. Yeah. This is the wife. This is the eldest. Yeah. She's the congresswoman here in Ilocos Norte. And this is Bongbong. And I don't know the name of the other one.
Cała rodzinka. Wait.
So 100%.
In which one room, you know?
Hmm?
He birth.
Two girls.
But in which one room?
Where this day?
He birth. Because you said that his mother give him birth here.
His body was never buried.
What?
It's in wax. He was never buried.
Zapytałem moją żonę, jak ten prezydent zmarł, kiedy musiał uciec na Hawaje. I nikt tego nie wie. W tym domu kiedyś było mauzoleum. Teraz po prostu nie wiadomo. Nie wiemy, gdzie jest to ciało. Zapytaliśmy się, nikt nic nie wie. Ponieważ obecny prezydent taki jest nieskory, żeby uznać poprzedniego prezydenta za takiego bohatera narodowego. No to jest jednak strasznie skorumpowane te elity polityczne. Nie wiem, czy pamiętacie,
I will go pee.
jakiś czas temu na Filipinach było taki potężny, potężny huragan, tajfun.
Pamiętam, że tam dosyć sporą część Cebu i miasto Iloilo uszkodziło i tak dalej. I w momencie, kiedy docierała tutaj pomoc z zachodu, to politycy przypakowywali te dary w własne reklamówki z własnymi podobiznami i już prowadzili agitację polityczną, że to niby od nich. Także no, rozmawiałem ostatnio z Asi kolegą, który jest policjantem i właśnie mówił, że kiedyś Filipiny były w top 7, w 7 krajów, top 7 najbardziej skorumpowanych krajów na świecie. Obecnie są w top 3. Także generalnie no, nieciekawie to tutaj wygląda pod tym względem. Ale miejscowość, posiadłość naprawdę bardzo ładna. Szkoda takiego prezydenta, oni bardzo żałują, bo uważają, że nie wiadomo, co by było, jakby teraz to wszystko wyglądało. Możliwe, że obecnie Filipiny bardziej przypominałyby Koreę niż Filipiny. Tu wam jeszcze pokażę taką ciekawostkę. Jesteśmy w domu tego prezydenta Marcosa w toalecie. Jak możecie zobaczyć, praktycznie w każdej toalecie widziałem coś takiego, jest sporo mrówek, ale te akurat nie gryzą, także nie ma co się przejmować. Wczoraj na przykład, jak byliśmy na piwie, to prawie mi karaluch do ust wpadł. Taki rozpędzony na maksa z powietrzem z wiatraka. Yeah, I'm coming. Z powietrzem z wiatraka. Po prostu centralnie w twarz. Także na to też trzeba być gotowym. Ja do tego czasu nie widziałem nic. Wczoraj był pierwszy raz, kiedy prawie bym zjadł karalucha. Ale generalnie jest spoko. Także jeżeli ktoś się boi insektów, pająków, takich rzeczy, to jest... Na razie przynajmniej jest lajtowo. Jeszcze została nam ponad połowa wakacji, więc zobaczymy, co będzie dalej.